Przeważenie wydajności podajnika w kotle firmy HEIZTECHNIK. Pierwszą czynnością, którą wykonujemy, jest napełnienie zbiornika peletem. Następnie ściągamy łącznik elastyczny z palnika i wkładamy go do pustego worka. Podczas wykonywania procesu przeważenia kocioł musi znajdować się w trybie stop. Aby rozpocząć, naciskamy przycisk menu i szukamy zakładki test wyjść. Wybieramy funkcję podajnik główny. Po załączeniu podajnika czekamy, aż wypadną pierwsze granulki pelletu. Następnie czekamy jeszcze od trzech do pięciu minut, aż podawanie ustabilizuje się. Wyłączamy podajnik. Wysypujemy pelet do zbiornika i załączamy podajnik ponownie. Po wyłączeniu podajnika ważymy zawartość worka. Waga wskazuje dwa kilogramy. Wynik mnożymy razy sześć, by uzyskać wydajność godzinową. Otrzymany wynik wpisujemy do menu serwisowego po wpisaniu hasła trzy cztery pięć sześć. Otwieramy menu palnika i wybieramy funkcję ogólne, wydajność podajnika i wpisujemy otrzymany wynik. Zapisujemy startem. Po założeniu łącznika możemy uruchomić kocioł.